Dzisiaj pokażemy Wam, jak wygląda życie w Andrychowie w czasach pandemii, jak radzą sobie różni przedsiębiorcy. Dzięki firmie Stima z Andrychowa otrzymaliśmy kilkanaście maseczek. Te maseczki u nich możecie również zamówić, kupić. Także zapraszamy. Pamiętajcie, żeby w takich maseczkach nie przebywać dłużej niż pół godziny, ponieważ ta wilgoć i ciepło, które wytwarza się podczas oddychania czy mówienia, tak jak ja teraz, przyciąga bakterie. I dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie z różnymi przedsiębiorcami. Pierwsza na taśmę idzie restauracja Sami Swoi. Zapraszam na materiał. Znajdujemy się właśnie w restauracji Sami Swoi w Andrychowie. Rozmawiamy z właścicielem Piotrem Koskiem. Jak teraz wygląda sytuacja?
No tak jak widać tutaj w tle pusta restauracja, obroty spadły, no i ratujemy się tylko wywozami. W tym momencie 80% załogi nie pracuje. Nie wiadomo, co będzie dalej, miesiąc, dwa, czekamy na decyzję państwa, czekam na decyzję państwa.
Czy obroty spadły?
No maksy obroty spadły dużo, 80% tak samo spadły obroty, ratujemy się tymi wywozami, gdzie zachęcam mieszkańców do robienia u nas zamówień i kierowca przywiezie pod drzwi.
Kolejna firma, jaką odwiedziliśmy, kolejne miejsce to sklep Groszek w Andrychowie i właśnie rozmawiamy z panem Wiesławem, właścicielem. Panie Wiesławie, jak teraz wygląda sytuacja w branży spożywczej?
No trudniej niż to się było od wielu lat. W mojej karierze nie pamiętam takich czasów, żeby taka sytuacja wystąpiła. Ogólnie rzecz biorąc, no jest trudność z dostępem towarów. Nie ma ich takich, jakbyśmy chcieli i w takich ilościach. Natomiast no, na tą chwilę dajemy sobie rady, staramy się robić wszystko, żeby było jak najlepiej, żeby mieszkańcy byli zadowoleni.
Poszliście o krok do przodu i teraz nie wpuszczacie ludzi do środka sklepu, ale mogą zrobić zakupy przy ladzie, która znajduje się niedaleko drzwi.
Tak zrobiliśmy w trosce o nasze bezpieczeństwo, ale też mamy na uwadze bezpieczeństwo naszych klientów. Może realnie tak nie wiemy, czy zagrożenie jest, czy nie jest, ale jesteśmy, no może nawet nadbezpieczni chcemy być. Dlatego też takie poczyniliśmy kroki. Może niepopularne, ale z czasem się okazały one jednak dobre.
Dodatkową świetną sprawą, jaką oferujecie, jest dowóz zakupów do klientów. Jak to wygląda?
No powiem szczerze, że jesteśmy mile zaskoczeni tym. Była to taka nasza inicjatywa, bo dostrzegliśmy to, że jednak jest sporo osób, które boją się wychodzić z domu. Są osoby też, które są na kwarantannach. Umieściliśmy też na naszej stronie taką wiadomość, że jeśli przebywają takie osoby, żeby to było bezpiecznie wszystko zrobione, to jeśli posiadamy taką informację, możemy tą dostawę zrobić w sposób bezpieczny. Dla nas, ale też dla nich, prawda? No, wyszliśmy na potrzeby naszych klientów i trzeba przyznać, naprawdę, to jest dobra, dobra rzecz.
I to są rzeczy, które wymyśliliście sami. Czy czuje pan jakąś pomoc od państwa?
No <laughs> nie ma takiego czegoś. No trzeba samemu reagować i myśleć, jak to zrobić, żebyśmy wspólnie tutaj mogli jakoś no, jeszcze egzystować i działać.
A teraz znajdujemy się przed sklepem obuwniczym i rozmawiamy z właścicielem, z panem Damianem. Jak teraz wygląda sytuacja właśnie w handlu obuwiem?
Dzień dobry. Bardzo ciężko, muszę powiedzieć, że spadek sprzedaży jest niesamowity. Myślę, że tutaj rzędu 80% to jest minimum takie, albo i więcej. Powiem szczerze, że wszystkie koszty wstrzymane, płatności wstrzymane, po prostu no, boimy się, co będzie dalej, aż no nie wiemy, czy to 3 miesiące, nawet 4 może nie pomóc, żeby to odrobić te straty niesamowite.
A jak przedsiębiorcy tacy jak pan sobie radzą teraz w takich trudnych, naprawdę trudnych czasach?
No trudno jest po prostu no, związać koniec z końcem, tak jak mówiłem, te płatności. Każdy ma, myślę, że jakieś kredyty drobne też, może i większe, i mniejsze, ale no naprawdę to wszystkie płatności, tak jak mówiłem, wstrzymane są do odwołania praktycznie. No, trzeba mieć jakiś tam zapas może drobnej, drobnej gotówki, bardzo drobnej na te trudne czasy, no ale jakoś może przetrwamy. Musimy się wspierać i żyć nadzieją, że po prostu to się w końcu skończy.
Teraz kolejne miejsce, czyli Słodki Zakątek u Jacka. Rozmawiamy z właścicielem, panem Jackiem Stuglikiem, finalistą programu Bake Off, ale ciacho. Panie Jacku, jak teraz wygląda sytuacja z pana punktu widzenia?
No makabrycznie, <laughs> można powiedzieć. Ciężko jest, no, robimy wszystko, żeby przetrwać, jak większość lokalnych firm, myślę. Staramy się robić wszystko na wynos, w pełnym zabezpieczeniu, w pełnych środkach ostrożności. Możemy działać, no, jedyna kawiarnia, znaczy już nie kawiarnia, bo część kawiarniana, jak widać, tam jest zamknięta. Pracujemy jako sklep i pracownia tortów, pracownia wyrobów cukierniczych, więc legalnie możemy działać. I sprzedajemy wszystko na zamówienie, co jest, no i plus osoby, które sobie podjadą, pakujemy do pudełeczek, mogą sobie zabrać wyroby do domu. Także na razie zlecenia jakieś tam spływają, jest powiedzmy, wystarczy na opłaty i żeby to przetrzymać, nie? No ale zobaczymy, co dalej czas pokaże i jak to będzie wyglądało. Mówię, no też dużo zależy od ludzi. Jeżeli będą wspierać te lokalne firmy choćby małymi zakupami, no to przetrwają te firmy, a jeżeli nie, no to wszystko po prostu siądzie. No i tak, no No co mogę powiedzieć? No jesteśmy przerażeni, jestem przerażony. Z 10 pracowników zostało nas 3, żeby to jakoś, no, pchać do przodu, no. No tyle mogę powiedzieć, co więcej. No zapraszam was, jeżeli macie ochotę w domku sobie zjeść w zaciszu coś słodkiego, można zadzwonić, wysłać wiadomość. Spakujemy, przygotujemy.
Tak jak sami zobaczyliście w naszym materiale, sytuacja jest bardzo nieciekawa. Przedsiębiorcy martwią się, co będzie jutro. Podobnie sytuacja wygląda na różnych parafiach. Nie dość, że jest zakaz zgromadzeń, nie odbędą się komunie święte, nie odbywają się śluby. I teraz święta wielkanocne będą zapewne wyglądały zupełnie inaczej niż przez ostatnie dziesiątki, a może nawet setki lat. A my jeszcze raz zachęcamy Was do zakupu maseczek jednorazowego użytku od firmy Stima, która dzisiaj podarowała nam kilkanaście, kilkadziesiąt takich maseczek. I również możemy Wam przekazać takie maseczki. Obserwujcie nasz profil facebookowy oraz stronę mamnewsa.pl.